Mówimy o działaniu też w sieci, ale mówimy też o osobach, które prowadzą swoje biznesy poza siecią, więc tutaj mam właśnie pytanie, jak wyglądał okres pandemii w tych biznesach, które Ty reprezentujesz, albo w tych branżach, które łączysz?
Jasne, jeśli chodzi o moją branżę, to tak jak wspomniałeś, ona się głównie opiera o internet i online. Niektórzy klienci, zauważyłem, że na początku epidemii trochę się przestraszyli skutków jakby pandemii, tego, jak to będzie wyglądało dalej i przenieśli działania na późniejsze terminy, ale na szczęście nie odwołali.
Mhm. A powiedz mi, jeśli możesz tak sklasyfikować kilka branż, które obsługujesz, to to są klienci z jakich branż?
Ja przede wszystkim się zajmuję branżami takimi typowo lifestyle'owymi, bo też trzeba zwrócić uwagę, że nie wszyscy klienci mają potrzebę pracować z influencerami. Przede wszystkim są to branże beauty, czyli kosmetyki, modowa, takie bardziej lifestyle'owe, ale na przykład też FMCG, jakieś produkty spożywcze, czy jakieś tam bardziej technologiczne usługi, które też czasami wymagają takiego głębszego wytłumaczenia, które właśnie robią dla nich influencerzy.
Mhm. Mhm. Jasne. A powiedz mi, czy pomimo tego, iż, tak jak wspomniałeś, bezpośrednio w Twoją branżę nie uderzyła pandemia, ale czy pomimo tego wprowadziliście jakieś nowe rozwiązania?
Ja na pewno, dlatego że ja przez ten okres kwietnia miałem taki lekki przestój, bo zauważyłem, że no, po prostu wiele osób poprzenosiło te działania reklamowe na maj na przykład. Ja się dość mocno uaktywniłem wtedy też w social media. Stwierdziłem, że to jest też dobry moment, żeby zacząć oprócz takiej części blogowej, którą wcześniej prowadziłem, czy prywatnej, dzielić też się swoją wiedzą. I przyznam szczerze, że to był bardzo dobry pomysł, bo zdobyłem trochę doświadczenia przed kamerą, nagrywając filmy na Instagramie, czy pozyskałem, a nawet jeśli nie pozyskałem, to nawiązałem dużo nowych kontaktów właśnie z potencjalnymi klientami.